Złote myśli. Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu. Złote myśli.
Ale pachniało fajnie. Mama poszła się przebrać. Tata oglądał jakiś mecz. Siostra na G G szusowała. To wlazłem na krzesło, potem na stół i robiłem po cieście bach, bach. I takie fajne doły się robiły. Sonia przyleciała i dawałem jej kawałki tych ciast, ale była zadowolona. Ale znowu mama weszła i stanęła jak wryta. Ja zrobiłem brawo, że taki mądry jestem i sam wlazłem na stół. Mama coś pod nosem mruczała, ale nie dosłyszałem co. Wywaliła mnie do taty i powiedziała mu, że jak mnie na krok z pokoju wypuści, to oberwie ścierą po tym łbie, że do reszty osiwieje. Wieczorem Marta zadzwoniła i strasznie krzyczała do słuchawki. Mama ledwo zrozumiała, o co jej chodzi. Ale jak zrozumiała, to zaczęła się śmiać. Marta była chyba troszkę niezadowolona z tego, co jej zapakowałem. Popieluszka się rozwaliła i wypadło z niej, no wiecie co. I teraz pranie musi ponoć robić. I mówiła, że jak rozpakowała się, to cały pokój śmierdział i wszyscy się z niej śmiali. Ma nauczkę, a co? Niech nie mówi do mnie gnojek, prawda?
Złote myśli.